Tak wyglądało boisko w Częstochowie o godzinie 17:30, gdy miał rozpoczynać się mecz Rakowa Częstochowa ze Śląskiem Wrocław. Ze względu na warunki atmosferyczne oczywiście grać nie było można, a więc kibice zajęli się innymi rzeczami. Fani Rakowa wręczyli Dawidowi Szwardze pamiątkowe zdjęcie, bo dla niego był to ostatni mecz w roli szkoleniowca gospodarzy. Od nowego sezonu Raków obejmie po raz kolejny Marek Papszun. Ważna informacja jest taka, że w momencie, gdy ten mecz się rozpoczynał z 45-minutowym opóźnieniem, Jagiellonia prowadziła z Wartą już 3-0, a więc kwestia Mistrzostwa Polski dla Śląska Wrocław była w sferze marzeń. Mimo to goście rozpoczynają ten mecz bardzo dobrze. Gol Olsena, ale gol, który po chwili został anulowany. Erik Exposito był na spalonym w momencie zagrania Pokornego, no i ta bramka musiała zostać anulowana przez Szymona Marciniaka. 18. minuta gry i teraz to gospodarze w natarciu. Było długie zagranie Pestki, teraz Yeboah w polu karnym, Leszczyński broni. Jest Ante Crnac, jest też 1-0 dla Rakowa. Chorwat z ósmym golem w tym sezonie. Świetna ta pierwsza interwencja Rafała Leszczyńskiego, no ale potem golkiper Śląska już bez szans. Teraz błąd gospodarzy przy wyprowadzaniu piłki i Nahuel Leiva. Leiva zza pola karnego i dobrze Vladan Kovačević. Do przerwy zatem gospodarze prowadzili 1-0, ale na początku drugich 45 minut nie najlepiej wybija Kovačević. Śląsk przejmuje piłkę, Erik Exposito, cudowny gol Hiszpana i jest 1-1. 19. bramka w tym sezonie Erika Exposito, to jest lider klasyfikacji strzelców i to jest człowiek, który po prostu królem strzelców na koniec tego sezonu będzie. 65. minuta gry i w ataku Śląsk Wrocław. Piłka do Matsenki. On ostatnio w wybornej formie Matsenko i nie ma gola dającego prowadzenie gościom z Wrocławia. Długie zagranie do Erika Exposito. Exposito w pojedynku z Franem Tudorem. Kapitan Śląska w polu karnym i w tym polu karnym zdaniem Szymona Marciniaka jest faulowany. Rzut karny dla Śląska. Etatowym wykonawcą jedenastek w drużynie z Wrocławia jest Erik Exposito, ale do piłki podchodzi Leiva i Śląsk prowadzi 2-1. Dopiero drugi raz w tym sezonie Leiva podszedł do jedenastki, drugi raz okazał się skuteczny. Śląsk prowadzi w Częstochowie.
To była ostatnia bramka w tym spotkaniu. Śląsk wygrał z Rakowem 2-1. Nie ma Mistrzostwa Polski dla Śląska, bo Jagiellonia też wygrała swój mecz, ale wrocławianie zostają wicemistrzem Polski. Srebrny medal dla Jacka Magiery i jego piłkarzy. Raków Częstochowa kończy ten sezon na 7. pozycji. Raków Śląsk 1-2.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.